I witam was wszystkich serdecznie, serdecznie w kolejnym odcineczku. Z ostatniego odcinka automatycznie odpaliłem ten odcinek, bo stwierdziłem, że zrobimy to teraz. Mm, bo jeszcze polatamy sobie w jeden odcinek helikopterem i dzisiaj będę musiał kończyć, no bo też czas mnie goni, jeszcze chcę kilka rzeczy zrobić. No niestety czas mnie w życiu goni, cały czas mnie goni. Mam tyle na głowie, że nawet nie chcecie wiedzieć. Wiecie, to jest po prostu ile chcę zrobić, a jeszcze narzuciłem z tego YouTube'a na trzy filmy. Trochę dużo, jak ktoś mógłby spojrzeć, no ale no co. Chce się do, do przodu iść, to się chce. Dobra, myślę, że zrobiłem wszystko. Zbombardowani w cholerę zostali. No i co, lecimy dalej. Tam prawdopodobnie na górze... O kurde, helikopter.
Panau Air Force chopper arriving shortly.
To żeście powalczyli. Dobra, typowa lokacja, jak myślałem. No tutaj powiem wam, że jest dużo tych takich lokacji prostych, które naprawdę szybko ogarniemy. Postaram się jak najszybciej z helikopterem polatać i to ogarnąć.
Hostile activity in the sector. All units report to location.
Eee, pięknie. Przed nami jest jeszcze ta baza, zobaczymy, czy tam wszystko zniszczyliśmy. Ale tam chyba wszystko zniszczyłem, tak mi się wydaje. Chociaż widzę jeszcze... Dobra, kolejna rzecz. Tu byliśmy, tu wlećmy. Czy tam chyba byliśmy? Prawie żebym zahaczył. A tam chyba byliśmy, ale jeszcze podlećmy na wszelki. Ktoś nas widzi, chyba te łodzie. Tak, kupiłem sobie jeszcze z tych tam pieniędzy, co mi zostały, Kikos Commando. Mówię, fajnie to wygląda. Nie myślę, że będzie ciekawa seryjka kiedyś z tego. A, tu jest zniszczone. Coś już tu mamy poniszczone w tych bazach, więc nie jest tak źle. Już widzę większość zniszczone rzeczy. A, to też jest zniszczone. Kolejny cel będzie przed nami, bo tutaj widzę, że nic nie ma. Baza na tyle martwa, że nic w niej nie ma. A, jeszcze tutaj jest coś. Aha, zniszczyłem też, dobra. Nawet mnie nie atakowali, jakby opuścili tą bazę w ogóle. Oni chyba znają moją taktykę. Ohoho.
Enemy located. All units attack on sight.
Dobra, chyba myślę, że będzie dobrze. Teraz się troszeczkę będzie zagęszczać ten teren.
Panau Air Force chopper arriving shortly.
No, ale tu chyba nic nie ma. Dobra. Tam półwysep zróbmy najpierw. Który tutaj mamy, a potem polecimy dalej. Jak dobrze pójdzie, to... Nie no, całej wyspy nie zdążymy pewnie oblecieć. Dobra, eksplodowane. Tak biegnę szybko na szybko, bo chcę też, żeby mnie helikoptery nie dopadały. Chcę jak najmniej agresji tutaj wywołać wobec moich przeciwników. Najpierw chcę zobaczyć, czy widać tutaj jakiś domek. Propagandy w sensie.
Reporting hostiles in a sector.
Dobra, nic tu nie ma.
All units, intercept.
O kurde, jest helikopter. Blisko, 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 blisko. Nie wiem gdzie, ale jest blisko. A. Gdzieś tam za nami leci. Niech spada. O, to chyba będzie baza wojskowa. Albo ten punkcik. Baza.
Okay, move in. We got him. Get us the chopper, now!
Dobra, <laughs> lecimy dalej. Ładnie, ładnie. Zanim oni wezwą helikopter, to ja już jestem... S... Ja już spływam, nie? Co zapiszę, bo wiecie, robienie czegoś takiego jest ryzykowne, <laughs> bo łatwo jakby się coś wywaliło, no to jesteśmy w pupie.
Ale mnie soczewki. Szczypią mnie oczy trochę od tych soczewek, ale jutro już zmieniam na nowe. Troszeczkę dłużej trzymałem niż powinienem. Ale niestety bieda, bieda nastała.
Request for air support granted.
Niech mnie ścigają. Miękkie pipy to są. Porównując do mnie. Oj, oj, oj. No i co? Zostało jeszcze tutaj, albo przylećmy tak i tak. Tak, żeby ten helikopter jak najdalej tam ominąć. Uuu, tam będzie duży port. Ty, mi się maska otworzyła. Kokpit raczej, mogę tak to nazwać. Tu pewnie będzie lotnictwo przeciwlotnicze.
Hang in there. Backup is arriving shortly. Get us a chopper, now!
Ua, ua, ua.
Requesting air support. We need air support, now!
Tak was zniszczyłem. Że jeszcze tam widziałem dużo do, dużo do eksplozji. To będzie naprawdę duża miejscówka. Ile zrobiłem procent? sześćdziesiąt pięć o dziwo, ale tam widziałem jeszcze dużo do zrobienia. Trzy helikoptery, patrzcie. Jeden bojowy. A raczej dwa bojowe, a jeden taki transportowy. Chamy mnie ścigają, oni wiedzą, gdzie jestem.
Dobra, tu nic nie widzę.
Air support on the way. E T A thirty
thirty second. To tu nic nie było.
seconds.
Lecimy na dalszą lokację, drugą raczej. To jakiś kurde wypoczynkowy się wydaje. W takim kraju mieć wakacje? Nie polecam. Tu też tylko taka lokacja do zdobycia. Dobra. Tam na górze pewnie będzie ten punkt zawsze. Dobra, lecimy dalej.
Hostile spotted! Attack! Attack!
Ciekawe, czy tu coś znajdę. O, jest. Proszę nie oddzwonić do mnie, jak nagrywam.
Bye-bye, baby.
Bye, bye, baby. A to jest kolejna lokacja. Z tego typu. Też nic nie widzę. Polecimy do kolejnej od razu. Kurde, to jakaś taki wypoczynkowa strefa, nie? Nic prawie do niszczenia w tych miejscach. Kurde, panie i panowie. Ale to jest, kurde, wszystko nie do niszczenia. Tam jest na górze ta strefa, dobra. Ale to jest większość lokacji, nie? No po prostu sobie poszabrowania na czysto.
Enemy sighted. All available units advance.
Dobra. Dobra, została nam tę część, mamy ogarnięte, ten port też. Wlatujemy sobie na to i ogarniamy dalej. Kurde, ty, a może zdążymy zrobić całą tą, ten półwysep. Bo lecimy, lecimy jak głupi, nie? Naprawdę. W dużej mierze te lokacje są do zbierania. Pa, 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 ra, pa, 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 ra, pa. I dużo jest tych małych lokacji typowo, wiecie, że satelity same. Ta, i znowu jest satelita. No dobra, lecimy do... O, tu jest jakieś miasto.
We have hostiles in the area.
Tu coś jeszcze jest. Co się mi nie pokazuje? Aha, bo zazn...
Units.
Tu takie małe, dobra, to już mamy zniszczone. Ale to jest miasto jakieś cywilne. Ciekawe to miasto. No, jest miasteczko jakieś.
Ouch, that's gotta hurt the big man's ego.
Au, polecam. Raczej pozdrawiam. <laughs> Polecam, nie? Dobra, widzę helikopter wroga. Dobra, zdjęty. Będzie tutaj dużo zbierania, widzę. Lecimy stąd. Nie widzę nic więcej. Zaraz wyjdzie, że jeden cały pełny odcinek latania i koniec, nie? No kurde, już kolejny.
Hostile spotted. Attack! Attack!
Nasz helikopter już nie jest w dobrym stanie, bo wiecie, już go ostrzeliwali tak dużo razy, że... Chciałbym też nie wydawać ten helikopter. Fajnie jakby przysłali helikopter. O, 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 tam jest helikopter ich. Ja sobie chcę zamienić.
Hostile activity in the sector. All units report to location.
Ale żeś wleciał, nie panie? Niebezpiecznie. Dobra, kradniemy ich helikopter, lecimy dalej. Nasz się tak już nie nadawał.
Air support on the way. E T A thirty seconds.
Nie jest tak szybki jak nasz, ale przyda się. Lepsze to niż nic. Ale jest o wiele wolniejszy, ja pierdzielę. To też, co to jest? Baza wojskowa? To kurde gówno, a nie baza.
Reporting hostiles in the sector. All units intercept.
O, schodzimy sobie niżej. O, jest tu coś. Dobra, coś tam chociaż było. Zresztą nie za dużo, ale zawsze coś. Lecimy dalej. No większość w tym odcinku przelecieliśmy, więc nie jest źle. Tu jest, widzę, jakaś większa lokacja, prawdopodobnie baza. No i nie żyję, jestem martwy, jestem martwy, jestem martwy. A może nie. Uwaga, to jest jeszcze gdzieś przeciwlotnicze.
Move out! Move out!
Ej, trafiły mnie chamy. Ożeż w mordy, jest niebezpiecznie tutaj. Ja pierdzielę, a może jakiś wyścig na koniec?
Come on, you piece of crap!
Tak, może na koniec zróbmy ten wyścig. Ale jazda niezła, nie? Nas skosili jak cholera. Skosili nas jak chcieli. Trzy helikoptery tak naprawdę zostały tu rozwalone. Jeden, którym przyleciałem, ale tam kurde, ile było tych przeciwlotniczych. I tak pochowane, że no ciężko by było. To pewnie będzie lot, lotnictwo. O, samochód. No to dużo kurde punktów. No trzydzieści pięć. Ale to plażowe to myślę, że och, tu mało czasu mamy. Na starcie. To jest typowo terenowy, więc nie myślę, że nie będzie aż takiego problemu. Uważaj właśnie na takie górki, bo tutaj nie ma innych samochodów. Wszystko plażą. Dobra, wjeżdżamy na drogę, ale na drodze jest tak w miarę, myślę, spokojnie. Czasu już mamy na tyle dużo, że nie musimy za szybko jechać, żeby się nie przypadkowo nie wywalić z trasy. No i wracamy na plażę. Chyba ta.
Trochę drifta trzeba, nie? Ale nie za dużo. Jest bardzo czuły. Bardzo czuły, czuły ręczny. Wzięliście tak czuły ręczny, że nie w tą stronę mi się zaciągnął. Mamy dwie minuty jeszcze czas, to... A spokojnie. Dobrze, że to jest na taki czas, a nie taki czas, wiecie. Po prostu, że z góry mam jakiś czas, to bym się chyba bardziej stresował. Jakbym tu wypadł z trasy, to by było naprawdę smutne. No i fajnie. I na tym miejscu myślę, że zakończymy nasz odcinek. Zakończymy na dzisiaj. Tak muszę iść inne rzeczy robić, więc ja więc dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia do kolejnych odcinków. Nie zostało nam aż tak wiele, więc będzie fajnie. Cześć, czołem!